Hej, z tej strony Enderek, witajcie na kanale Ender ITV. Dzisiaj chciałbym omówić proces tworzenia mojego intra, bo nie mam żadnego innego odcinka na razie w zapasie, bo tak odrobinkę zbyt się na tym intrze skupiłem i tak trochę jak gdyby przez tydzień nie nagrywałem żadnego filmiku i dlatego chyba teraz takie muszę nagrać. <clears throat> Więc teraz będziecie widzieć moje nowe intro. A teraz, drodzy widzowie, przenosimy się do kulis tworzenia tego, można powiedzieć, jak to się nazywa? Do kulis tworzenia tego intra. <clears throat> Więc tutaj to puszczę wam teraz. Na sucho najpierw wam puszczę, jak gdyby, <clears throat> jak to wyglądało podczas montażu. I tutaj niby ja sobie idę, buduję tymi blokami. <clears throat> Tutaj wyjeżdża napis Enderek. Ja robię jakąś 380 rękami. Tu wybucha trawa. <laughs> No i niszczę to łóżko. Się nagle teleportuję za Enderkę. Zabijam ją i koniec. Widzicie, jak ta w ogóle kamera we mnie wjeżdża. <clears throat> No i odrobinkę <clears throat> zajęło mi, no co jest? Odrobinkę, <clears throat> nie powiem, zajęło mi zrobienie tego wszystkiego tutaj. No, jak widzicie, troszeczkę, no, troszeczkę zajęło, ale to nie jest dużo, bo to tylko w zwykłym animatorze, który nie jest skomplikowany. Jakbym to robił w <clears throat> Blenderze, to już bym miał chyba rok bym to robił, bo nie umiem się tym posługiwać w ogóle. <clears throat> No więc jak widzicie, to są te wszystkie waypointy, można powiedzieć, posługi, które pokazują ruch, kiedy to się wszystko działo. <clears throat> I ta mapa w ogóle to jest wzięta mapa z Hypixela. <clears throat> W ogóle nie wiem, dlaczego tutaj się coś źle chyba bloki wczytało i są w drugą stronę. <clears throat> No ale dobra.
Więc jak sami widzicie, to są mapa z Hypixela, Lighthouse, którą kiedyś miałam pobraną, bo chciałam robić serwer z Bedwarsami, ale <clears throat> jakby to powiedzieć, coś nie pykło podczas tworzenia lobby, bo robiłem to na Aternosie, a on nie obsługuje tego, co jak gdyby tworzy kilka serwerów w jeden. <clears throat> Więc tutaj tak naprawdę to z tej części intra <clears throat> tak naprawdę to by było na tyle, ale jeszcze pokażę wam historię przeskoku w ogóle, jak to wyglądało, bo na początku to okropnie wyglądało. <clears throat> No więc lecimy dalej. Więc jak widzicie tutaj <clears throat> już zaczyna nam się wszystko ładować. I dobra, załadował się. Więc tak teraz wygląda ten przeskok. No, jakby to powiedzieć, miałam małe problemy z zrobieniem tego przeskoku i w ogóle głową o ziemię wala, ale to <clears throat> nic takiego. Tutaj akurat to było proste do zrobienia, ale po prostu nie wiedziałam, jak zrobić tą grawitację, żeby to normalnie szło, a nie kurde nagle się tak gdyby... No sami widzicie, co tutaj się dzieje. <clears throat> A teraz zobaczycie, jak to wyglądało pierwszy przeskok. <clears throat> Na początku wyglądał tak przeskok. <clears throat> No, powiem tak. Ten stary przeskok wyglądał zbyt kwadratowo, naprawdę zbyt kwadratowo. <clears throat> Ale za to nowy przeskok jest po prostu, jak gdyby nie ma pokazane, jak on się obraca, bo to jest magicznie w milisekundę on się obraca magicznym sposobem. <clears throat> Więc tutaj z Mine-Imatora byłoby na tyle, więc teraz możemy przejść do tworzenia glitchów, <clears throat> które wyglądały tak, <clears throat> że miałam tutaj trochę tych warstw tutaj zrobiłem. <clears throat> No i jak gdyby wyciągnąłem z internetu glitche, <clears throat> takie te tutaj takie dziwne kwadraty, które się jak gdyby mieszają ze sobą. <clears throat> I to oczywiście w tym. Tutaj, gdzie to jest? <clears throat> No, jak widzicie, to tutaj no sobie green screena usuwałem. Tak samo jak tutaj w tych paskach, bo jak się dopatrzycie, tutaj są takie paski jak na starej kamerze, które jak gdyby idą na dół. Widzicie? Tutaj są te szare paski i one się przesuwają.
<clears throat> No, a sam zrobiłem tutaj <clears throat> efekt glitchu liter, <clears throat> bo w pewnym momencie tutaj na przykład napis Ender, zrobiłem tak, że <clears throat> zmieniłem jego, <clears throat> no, nie wiem, kolory na czerwone <clears throat> i tutaj jeszcze przesunąłem to trochę w inną stronę. <clears throat> TV też jest na zielono zmieniony, tylko on tylko przez kawałek sekundy się pojawia. <clears throat> I jeszcze najdziwniejsze, co było dziwne do zrobienia, to jest to eye. Ja to chciałem jakoś lepiej zrobić, ale po prostu nie dało się tego rozciągnąć, więc musiałam bardzo dużo tego zrobić i wyszło jak wyszło. <laughs> To jest piękne. Sami spójrzcie na to. O kurde, nic dodać, nic ująć. No i tak wyglądało tak naprawdę tworzenie tego. A teraz wam pokażę plik outro w mine-imatorze. Ale coś długo tutaj trwa ładowanie tej mapy. <clears throat> Bo po pierwsze ta mapa tutaj jest <clears throat> ogromna, czy nie ogromna, duża jest. Bo chciałam zrobić w tle oceana i tak go za dużo nie zrobiłem i bardzo, chyba <clears throat> z tego co pamiętam, to 3 godziny spędziłem, żeby tutaj zrobić sobie kwadracik na normalnej trawie, mchu. <clears throat> Dlatego, bo to jest na takiej trawie, która brzydko wygląda. Tutaj nie wiem, czy to widać nawet. <clears throat> No ale <clears throat> po prostu chciałam to ładnie zrobić. No i tutaj są oświetlenia na materze dodane. Bardzo to jest pstrokato zrobione. Do tak 1.18 klimacik. <clears throat> Te bujne cave'y. Tutaj <laughs> jestem autorem tego czegoś. <clears throat> No tak. No. No. Dlaczego to jest poziomo, a to jest pionowo? Dopiero teraz to zauważyłem. <clears throat> Co jest? <clears throat> Ale dobrze, tutaj się chwilkę pobawiłem z dodawaniem tej detali, a dokładniej to 3 godziny. <clears throat> I wyszło to mniej więcej tak. Najpierw pokażę wam, jak tutaj są animacje, ale to nie jest dużo. Bo to tak naprawdę to te animacje nóg, to ich prawie nie widać i one nie były zbyt zaawansowane. O nie, co ja robię? Ja bym sobie za chwilę popsuł plik i bym miał zwalony, no. Jestem mądry. No co ja robię? Kliknij. Więc jak sami widzicie, tutaj sobie siedzą enderek, enderka. Tutaj się łapią za ręce, co mi... Za barki, co mi nie. Tak dziwnie wyszło. <clears throat> Jak widzicie, oni sobie nóżkami machają tutaj, rączkami. <clears throat> Nie wiem. No i tutaj sobie kamera zbliża się do nich, zadjeżdża.
Tutaj chwilowy zoom, ucieka trochę. I gotowe. No dobrze. Tak by to wyglądało. Tutaj nic, no jak sami widzicie, to jest mapa. To jest z oceanem, bo ja chciałam, żeby oni patrzyli tak po prostu w ocean i chciałam po prostu na początku takie zwykłe ujęcie po prostu zdjęciowe i pioseneczka. Ale stwierdziłem, że po prostu ładniej to będzie wyglądać, jak będą takie zbliżenia, dlatego. <clears throat> Ten ocean trochę jest urwany, bo by mi totalnie laptopa zlagowało, jakbym zrobił cały. Tutaj w ogóle kawałek jest Lush Cave'a, nie widziałem. <clears throat> Tutaj są jeszcze pozostałości po bawieniu się w TNT i wypalaniu całego lasu tutaj, w tym miejscu, żeby zrobić ten kawałeczek tego ekranu. <clears throat> Jak sami widzicie, trochę zbyt pstrokato tu jest, ale dalej jak tutaj nic nie ma dalej. Po prostu tylko na ścieżce jest nawalone. <clears throat> Więc z outra też by było na tyle. I jeszcze... Co jeszcze? Miałam trochę problem z dodaniem tego na końcu. Teraz wam wezmę, tutaj będzie zblurowane, mam nadzieję, albo coś innego zrobię. <clears throat> Chyba urwane intra. <clears throat> Outro. No i tutaj jak spojrzycie, to jest oczywiście pioseneczka z tego. Jak to się nazywa? Zapomniałam. TheFatrat. Naprawdę zapomniałam nazwy. <clears throat> A Stronger, Stronger. No i tutaj miałam problem z tym zrobieniem, bo na YouTube'a raz było za duże okienko, raz za małe, raz za duże kółeczko, raz za małe kółeczko. <clears throat> No to ciężko mi było się dopasować, ale wreszcie mi się udało. Po czwartej próbie <clears throat> udało mi się to dobrze zrobić. No więc tutaj to byłoby na tyle. Tutaj jeszcze mogę, <clears throat> jak dopasowałem dźwięki w tym intrze. To jest taki pum, pum, puru, pum, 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 puru, puru, puru. I refren. Tu, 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 tu. No, nie mogę się doczekać, aż kiedyś będą jakieś memy. No ale dobra. No i ten przeskok w ogóle idealnie wygląda, jak ja głową o ziemię walę.
Zbliżenie i glitch. No i mam nadzieję, że fajnie mi to tak naprawdę wyszło. <clears throat> Więc nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć. W ogóle teraz dopiero zauważyłem, że te małe drip leafy, czy co tam było, są też animowane w Mine-imatorze. I to fajnie zrobi. Szkoda, że te zwykłe nie są animowane. <clears throat> No ale z tego odcinka byłoby na tyle. Hej, pa, cześć.